Together Together. Zapraszamy na podcast.
Po co i jak rozmawiać o komunikacji?
Kto jest za nią odpowiedzialny?
Co wzmacnia jej jakość?
Dagmara Kołodziejczyk.
Matylda Stasiuk.
Zapraszamy na podcast.
No dobrze, dziewczyny, to co jest nie tak z tą komunikacją, że trzeba o tym rozmawiać?
Aha.
O. Dzięki, Dagmara, za rozmowę.
Dzięki, Mati.
To był podcast Together Together.
No dobra, a teraz tak na serio. <laughs> Cześć, Mati.
Cześć, Dagmara.
Porozmawiamy dzisiaj o komunikacji.
Porozmawiajmy o komunikacji.
Czasami mam wrażenie, że ona jest jak Yeti. Wszyscy o niej mówią, nikt jej nie widział.
I to jest taki słowo wytrych. Potrzebujemy popracować nad komunikacją. Tylko co tak naprawdę to oznacza?
<laughs> Dobre pytanie. I niestety nie ma na nie jednej odpowiedzi, ponieważ co człowiek, to inne podejście do komunikacji, inne potrzeby związane z komunikacją, inny kontekst, inne wartości. Więc tak naprawdę, jeśli mówimy o komunikacji, to mówimy o całym spektrum czynników wpływających na relacje.
No dobrze, to może spróbujmy podzielić ten system komunikacji w ogóle na jakieś poziomy. Bo mamy w organizacji komunikację w zespołach. Mamy komunikację na poziomie menedżerskim. Mamy komunikację na poziomie zarządu, czyli tak horyzontalnie jakby patrząc. Ale mamy też komunikację, użyję fajnego słowa, wertykalną, czyli z góry do dołu i z dołu do góry. Tutaj często widzimy bardzo dużo wyzwań, bo wiele komunikatów z góry do dołu nie dociera. No i mamy taką komunikację cross-organizacyjną, czyli w poprzek. To diagonalna się nazywa chyba, prawda?
Strasznie trudnych słów używasz. Jeśli mówimy o komunikacji, to ja już nie rozumiem.
A no właśnie. Czyli jest jeszcze ten wymiar żargonu, słów i tego, jakiej nomenklatury w danej organizacji używamy, czyli dialektu, w jakim się posługujemy. I to się wiąże z zapraszaniem osób nowych, z onboardingiem i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście tą komunikację można... To jest znowu temat rzeka. To na czym dzisiaj się skupimy?
Ja bym się skupiła na tym, kto jest odpowiedzialny za to, żeby ta komunikacja była skuteczna, prawidłowa, poprawna i efektywna.
Na poziomie organizacji czy na poziomie zespołu? Bo to też ważne.
Nadal, jeśli mówimy czy o organizacji, czy o zarządzie, czy o zespołach, to zawsze na początek mamy co najmniej dwie osoby.
Mhm.
I myślę sobie, że jednym z takich kluczowych elementów, które sprawiają, że ludzie się gubią, jest to, że cedujemy odpowiedzialność za poprawną komunikację czy za porozumienie na jedną stronę. Jakbyś miała odpowiedzieć tak, jak powszechnie ludziom myślą, kto jest odpowiedzialny za komunikację, za poprawną i skuteczną komunikację?
Kiedy zadajemy to pytanie na naszych warsztatach, zawsze słyszymy, no nadawca.
No właśnie, przecież to ty do mnie mówisz, to ty jesteś odpowiedzialna za to, żebyś mówiła tak, że ja cię zrozumiem.
No oczywiście.
A prawda jest zgoła inna, bo jeśli ja do ciebie mówię ze swojej mapy, po swojemu, swoim językiem, swoimi skrótami myślowymi, swoimi naleciałościami, swoim żargonem, a ty nie rozumiesz, no to twoją odpowiedzialnością jest zadać mi pytanie.
No oczywiście. I tutaj rozbijamy się o taką otwartość na to, żeby te pytania zadać. Bo ludzie czasem się boją, czasem nie wiedzą, że mogą i są najbardziej zaskoczeni, że jak to? To ja mogę zadawać pytania?
No bo to się wiąże z tym jeszcze, że oceniamy siebie bardzo mocno i wydaje nam się, że jak ktoś do nas mówi takimi mądrymi słowami, jak ty do mnie przed chwilą, horyzontalny, wertykalny, diagonalny wymiar, no to przecież powinnam wiedzieć, powinnam rozumieć, bo jak nie rozumiem, to znaczy, że ze mną jest coś nie tak.
No właśnie.
Więc kierujemy się takimi ograniczającymi nas przekonaniami, które sprawiają, że ta komunikacja staje się skrótowa, staje się na wierzchu, po wierzchu, nie zgłębiamy tematów, no bo właśnie wydaje nam się, że pewne rzeczy są oczywiste. I tu chcę się podzielić z Wami jedną z historii ze swoją szefową wiele, wiele, wiele lat temu. Jak ja byłam menadżerem, a ona dyrektorem i miałyśmy temat HR-owy w organizacji do zrealizowania i jakiś był kontekst konfliktowy, coś trzeba było komuś wyjaśnić. I ona zawołała mnie do siebie i mówi, czy zrobiłam to i to? Znaczy, czy ty zrobiłaś to i to? Ja mówię, nie. No ale czemu tego nie zrobiłaś? Ja mówię, no bo zrobiłam co innego. Uznałam, że w tej sytuacji inne rozwiązanie będzie lepsze. No ale ja uważam, że tamto byłoby lepsze. Ja mówię, no dobrze, ale to jest twoje zdanie. No przecież to jest oczywiste, usłyszałam na to. Ja mówię, dla ciebie.
I to jest też tak, że my często się nie komunikujemy, bo uznajemy, że pewne rzeczy są oczywiste. Więc raz, że no nie będę tracić czasu na tłumaczenie rzeczy oczywistych. Po drugie, ktoś może się poczuć urażony, że mu tłumaczę rzeczy oczywiste. A po trzecie, no to jest tak oczywiste, że tylko tak, dokładnie.
Że aż głupio o tym mówić.
Więc znów idziemy z założenia, ze swojego scenariusza, nie weryfikujemy tej naszej mapy rzeczywistości, tylko zakładamy, że ktoś ma dokładnie to samo w głowie, co my.
Czyli przekładając to na działania organizacyjne, jeśli jako prezes zarządu czy jako zarząd powiedziałem na początku, jak wdrożyliśmy strategię, o czym ta strategia jest i jeżeli ja jako dyrektor HR-u powiedziałam raz, jakie mamy wartości i o czym one są, jak się potrzebujemy zachowywać, to to wystarczy. To trochę tak jak w małżeństwie. Kochasz mnie? No przecież ci powiedziałem, jak się pobieraliśmy. Nie odwołałem.
Nie odwołałem. Dokładnie tak. Zakładamy, że coś powiedzieliśmy raz, nie było pytań, to znaczy, że wszystko jest jasne. No, błędne założenie, dlatego że ludzie właśnie nie zawsze zadadzą pytania. Raz dlatego, że nie chcą, dwa dlatego, że nawet nie wiedzą jakie. I ktoś kiedyś powiedział, że możesz przestać powtarzać różne rzeczy w swoim zespole dopiero wtedy, jak przyjdą i ci powiedzą dość. Bo dopóki tego nie usłyszysz, to znaczy, że jeszcze nie rozumieją i jeszcze nie mają dość i jeszcze potrzebują tego powtarzania. Więc no to jest o takim właśnie wzajemnym poczuciu odpowiedzialności za jakość tej komunikacji, tego budowania porozumienia między nami. Zarówno ja jako nadawca i ty jako odbiorca jesteśmy odpowiedzialni za to, że się porozumiemy i zrozumiemy.
Okej, to przekładając to znowu na język organizacji, na to, co się w organizacji dzieje, warto w takim razie przemyśleć kilka rzeczy. Czyli po pierwsze, rzeczywiście mówić do ludzi.
Różnymi kanałami, na różne sposoby, w różnym czasie, przez różne osoby. Różnorodność w komunikacji jest jednym z kluczy do budowania efektywnej komunikacji.
Czyli jeśli mówimy o tym, kto mówi, to mówi i zarząd, i dyrektorzy, i pracownicy opowiadają o tym, jak rozumieją dany temat, który w tej chwili jest przedmiotem komunikacji, o którym chcemy mówić w organizacji. Czyli zapraszamy różne osoby, które z różnych perspektyw o tym samym temacie będą mówiły, poprzez różne kanały, czyli to są spotkania z pracownikami takie w dużych grupach, to są intranety, to są spotkania w zespołach, czyli ta kaskada komunikacyjna, o której często, często tak nazywamy ten temat w organizacji. I to jest jedno, czyli to jest ten element tej strony nadawcy. A ta strona odbiorcy, no to tutaj znowu potrzebujemy zadbać i jako menadżerowie, jako zarząd, jako HR, czyli te osoby, które są najbardziej odpowiedzialne za komunikację, o stworzenie takiej przestrzeni dla pracowników, żeby oni chcieli nam zadać pytania, żeby oni się czuli na tyle bezpiecznie, żeby pytania zadawać, żeby też czuli się na tyle zainteresowani tematem, czyli tutaj mówimy z kolei o zaangażowaniu, żeby zgłębić ten temat, o którym jest mowa, a nie tylko siedzieć i zastanawiać się, dobrze, to kiedy się skończy to spotkanie z zarządem, bo ja już tam papiery mi na biurku rosną albo wpadają mi do skrzynki miliony maili i nie mam na to czasu. Nie?
Zdecydowanie tak. I dołożyłabym do tego jeszcze jeden element motywacji i chęci zrozumienia się nawzajem. My często mamy taką tendencję do myślenia, że ktoś nam robi na złość, albo że ktoś nam robi pod górkę, bo mówi do nas tak, że ja go nie rozumiem, albo w ogóle komunikujemy się po tak dwóch skrajnych wymiarach, że nie jesteśmy w stanie w ogóle złapać wspólnej części i się dogadać.
Mhm.
I to mi się przypomina sesja coachingowa prezesa z dyrektorem jednym, z którym miałam przyjemność pracować, dwóch panów, świat IT, gdzie posadziłam ich z wynikami MindSonara, to narzędzie, do którego serdecznie Was zachęcamy i zapraszamy, pokazujące właśnie, co nas nakręca, ale też w jaki sposób podchodzimy do pewnych rzeczy, do pewnych działań, jak myślimy. I w momencie, kiedy oni zobaczyli jeden i drugi swoje wyniki, to zobaczyli, jak się pięknie różnią i w jaki sposób potrzebują do siebie mówić, żeby się zrozumieć. Jeśli jeden był bardzo nastawiony na ogólne informacje, to jego szczegóły zabijały. A drugi, jak dostawał bardzo ogólną informację, potrzebował szczegółów, to nic nie rozumiał. To taki jeden z przykładów. W związku z czym zrozumienie, w jaki sposób do mnie możesz mówić, a w jaki sposób ja mogę do ciebie mówić, żebyśmy się usłyszały i zrozumiały, jest bardzo otwierające i przynoszące ulgę, że z żadną z nas nie jest nic nie tak, tylko potrzebujemy po prostu zrozumieć, jakie mamy potrzeby w zakresie komunikowania się.
I znowu tu wracamy do tego, że potrzebujemy sobie tworzyć taką przestrzeń, żeby móc o tym porozmawiać. Jakie ja mam potrzeby, jakie ty masz potrzeby i też samemu znaleźć do siebie wytrych. I tu pomaga bardzo wiele narzędzi, poczynając od MindSonara, który rzeczywiście jest takim bardzo szerokim narzędziem, dającym większy obraz, ale to mogą być również narzędzia, które są znacznie prostsze, diagnozujące style komunikacji.
czy DISC, czy Insights, na których też pracujemy, które pomagają po prostu zrozumieć drugiego człowieka i tego, w jaki sposób on do nas mówi i jak chce, żeby do niego mówić. I to nie tylko dla odbiorcy, ale też dla nadawcy komunikatu, czyli jak ten komunikat formułować, żeby drugiego człowieka zrozumieć. I często też odkrywcze jest dla osób, które pracują w komunikacji wewnętrznej to, że do ludzi trzeba mówić co najmniej 4 językami, czyli tymi językami stylów komunikacji, po to, żeby oni ten komunikat wzięli, ale też żeby chcieli na ten temat rozmawiać.
Temat rzeka, bez wątpienia, więc na pewno do niego wrócimy. A dziś zostawimy Was z pytaniem, jak u Was z tą komunikacją w organizacjach? Podzielcie się, pisząc do nas, a my podejmiemy kolejne wątki w kolejnych podcastach.
Dzięki, Dagmara, za rozmowę.
Dzięki, Mati.
Do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie. To był podcast Together, Together. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę. Link znajdziecie w opisie.